Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z wami o czymś, co zawsze mnie inspirowało, o czymś, co budzi we mnie ogromny podziw i szacunek. O kobietach. O tym, co czyni je tak wyjątkowymi, silnymi i pięknymi. Przez lata pracy w programie miałam zaszczyt gościć niezwykłe kobiety. Kobiety sukcesu, kobiety walczące o swoje prawa, matki, córki, siostry. Każda z nich niosła ze sobą inną historię, inne doświadczenia, ale łączyło je jedno. Ta niesamowita siła, wrażliwość i determinacja w dążeniu do celu. Dlatego dzisiaj chciałabym, żebyśmy wspólnie zastanowili się nad tym, co czyni kobiety tak wyjątkowymi. Zapraszam Was do wysłuchania moich przemyśleń i do podzielenia się swoimi w komentarzach. Kobiety są jak skała, niezłomne, silne, odporne na przeciwności losu. Potrafią stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie stawia przed nimi życie. Widziałam to wielokrotnie, rozmawiając z kobietami, które doświadczyły straty, choroby, niesprawiedliwości. I wiecie co? One się nie poddają. Podnoszą się z kolan, otrzepują z kurzu i idą dalej z podniesioną głową. Ta siła, ta niezależność to coś, co budzi mój ogromny podziw. Mówi się, że mężczyźni są z Marsa, a kobiety z Wenus. I wiecie co? Coś w tym jest. Kobiety mają tę niesamowitą zdolność empatii, wczuwania się w emocje innych, oferowania wsparcia w potrzebie. To właśnie do kobiet najczęściej zwracamy się po radę, pocieszenie, gdy potrzebujemy, by ktoś nas wysłuchał i zrozumiał. Ta wrażliwość, ta troska o innych to kolejny dar, który czyni kobiety tak wyjątkowymi. Kobiety to prawdziwe wulkany kreatywności. Mają niesamowitą zdolność tworzenia, odkrywania nowych perspektyw, wychodzenia poza schematy. Niezależnie od tego, czy jest to sztuka, nauka, biznes, czy po prostu codzienne życie, kobiety zawsze wnoszą do niego powiew świeżości, nowych pomysłów i rozwiązań. Chapter 4. Lojalność i oddanie. Jeśli szukasz kogoś, na kim zawsze możesz polegać, kto będzie przy tobie w dobrych i złych momentach, kto nigdy cię nie opuści, poszukaj kobiety. Ich lojalność i oddanie bliskim jest czymś niezwykłym. To właśnie kobiety budują dom, rodzinę, przyjaźń. To one tworzą więzi, które przetrwają każdą burzę.
Piękno kobiety to nie tylko wygląd zewnętrzny, choć oczywiście kobiety są piękne. Ale to piękno wewnętrzne, to co emanuje z ich wnętrza, jest tym, co czyni je naprawdę olśniewającymi. Ich uśmiech, sposób, w jaki patrzą na świat, ich energia, pasja, to wszystko składa się na ich niepowtarzalny urok. Kobiecość to dar. Dar dla świata, dla nas wszystkich. To właśnie kobiety wnoszą do naszego życia harmonię, ciepło, miłość. To one uczą nas wrażliwości, empatii, troski o innych. To one inspirują nas do działania, do walki o lepsze jutro. Patrząc na to, jak wiele kobiety wniosły i wnoszą do naszego świata, jak wiele im zawdzięczamy, nie mogę oprzeć się wrażeniu, że są one prawdziwymi bohaterkami. Bohaterkami codzienności, które każdego dnia walczą o swoje marzenia, o lepszą przyszłość dla siebie i swoich bliskich. Drogie panie, dziękuję wam za to, że jesteście, za waszą siłę, wrażliwość, piękno i mądrość, za to, że czynicie ten świat lepszym miejscem. Pamiętajcie, że jesteście wyjątkowe, każda z was. I nigdy nie pozwólcie nikomu wmówić wam, że jest inaczej. A wy, drodzy panowie, doceniajcie kobiety w waszym życiu. Ich miłość, wsparcie, mądrość, bo to właśnie one czynią wasze życie pełniejszym i szczęśliwszym.